Cześć, siema, witajcie w kolejnym odcinku z serii Z dziada pradziada na mapie Rogatki. Z tej strony ROLmet Games. Właśnie stoję tutaj przed domem. No dzisiaj mamy właśnie 3 sierpnia, jestem po żniwach. Teraz będę właśnie tu zbierał snopki. W poprzednim odcinku my właśnie presowali, a dzisiaj będziemy je zbierać, te snopki. I pozbieramy sobie tutaj, mam uszykowane już. Chodźcie za mną. O, tutaj jest przyczepa i tą małą przyczepą będziemy zbierać. O, i tu podczepiłem sobie pod fertka. Wsiądziemy sobie. Co jest, cofnę trochę bliżej. O. To jest podczepione. Możemy jechać na pole. O, i zaczniemy sobie może tu obok, zaraz koło domu, to pierwsze pole, tu sobie będziemy zbierać snopki. O, tu sobie podjadymy. O, wiele snopek tu leży. I cyk na przyczepę. O, tak, cyk. Ładnie będziemy układać, żeby jak najwięcej weszło. O, teraz jedziemy dalej. Przydałaby się jeszcze jedna osoba do podjeżdżania, no ale nie mam akurat nikogo tutaj, bo wszyscy pojechali sobie na wakacje i zostałem sam akurat. Akurat po żniwach, przy żniwach mi pomogli, no a po żniwach są wszyscy wyjechali i zostałem sam, nie z roboty. Sąsiedzi też nie mają czasu, bo mają swoje roboty i muszę swojego pilnować, nie? No więc to taka sytuacja wyszła. O, i tak. O, będzie ok. Dobra, jedziemy dalej. Tu są kolejne snopki. Tutaj myślę, że zaraz po zbieraniu snopków damy tu obornik pod te zaraz i potem będziemy siać te. No siać zaraz nie, bo dopiero na wrzesień, pod koniec września, początek października tu będziemy siać pszenicę, a tam też chyba pszenicę, a dalej się zobaczy, co tam dalej jeszcze. Jeszcze trochę czasu zostało, więc spokojnie.
No, cyk. Ogólnie dzisiaj temperatura to jest 30 stopni, więc bardzo gorąco. To jest pół do pierwszej. Jestem po obiedzie. No, obiad musiałem sam uszykować sobie oczywiście, nie? Bo nikogo nie ma. Nie no, żeby się nie żalił czy coś, nie? Po prostu, no, taka wyszła sytuacja życiowa. Normalnie chce mi się pić, masakra. Kurczę, blade. Sobie wypił małego browara. Ale najpierw muszę to pozbierać, te snopki. Bo same się nie pozbierają. O, cyk. O, tu na tym polu widzicie, już podorywkę my zrobili. Tu nawet zdążyłem wapno wysiać na tym polu. Tu my ścieli drzewo. A to drzewo już było ścięte 2 lata temu, nie? Już tak zostało z tymi korzeniami, ten pieniek. No dobra, podjadę trochę bliżej, żeby tak daleko nie chodzić. Cyk, kolejny snopek. No, będę się starał tak dokładnie układać. Nie wiem, czy to mi wyjdzie tak. No, bo tu już mi nie pasuje. No, widzicie, co tu się dzieje. Kurczę, tutaj chyba muszę inaczej to poukładać. No. No, czekaj, może tak się poukłada. Może wyleczę zaraz. No.
O, spadło. Cyk. No, to tak w ten sposób będę układać. <clears throat> Tutaj sobie zrobię tak. O, trochę mi słomy wleciało do gardła, przepraszam. <clears throat> No, jest ok. No, tutaj cyk. Jest super. No, kurczę, co to? O. Tu gdzieś leży jeszcze jeden snopek? Nie, tutaj jest. Dobra, to się tutaj budujemy. No, bailando, weszło. Trochę mało realistycznie to wygląda tutaj, widzicie, bo wystaje ta słoma z tych burtów. No ale no tak zrobili tego moda akurat. Ale trzeba się cieszyć, bo jest fajna zrobiona przyczepa. Widzicie tutaj? Zaraz przybliżę. O, przy wracaniu grozi niebezpieczeństwo. O. Tutaj masz nawet ten do sypu zboża, taka klapka jest tu z boku. Z drugiej strony nie ma tego czegoś. O, tak to wygląda. Tutaj zbieram sobie snopki. Trochę to mozolnie mi to idzie, bo pierwszy raz to układam tutaj. A wy widzowie jak układacie snopki? Też tak? W taki sposób? Czy już jednak przeszliście na belki?
Z belki jednak lepiej, nie? Szybciej się pozbiera, turem, raz ciach i gotowe. Ale chciałem się trochę pobawić tymi snopkami, zobaczyć, jak to wyjdzie na tym kanale. Te snopki. Myślę, że wam się to spodoba, ten odcinek ze zbierania snopków. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Na pewno mnie to zmotywuje do kolejnych odcinków. Może wymyślę jakiś nowy odcinek. Zobaczymy. O, jedziemy dalej. Bo ogólnie średnie oglądanie na moim kanale to są 2 minuty na filmie, tak? Plus minus. Więc no, jeśli się uda podkręcić, żeby jeszcze może 3 minuty, 4 minuty, to będę kręcił dłuższe te odcinki. Bo tak to nie widzę sensu kręcić dłuższych odcinków, no bo skoro tylko 2 minuty oglądacie, to po co kręcić takie długie odcinki, nie? Bo to nie ma sensu w ogóle. A tego. No wiem, może teraz są nudne niektóre odcinki, to fakt. Bo się tylko mówi o byle czym. Może dajcie jakiś temat w komentarzu, o czym możemy porozmawiać tutaj na odcinku. O, spróbuję z wami o tym porozmawiać, albo nakręcić o tym film. No, tak to jest. No, ogólnie na świecie jest ciężka sytuacja. Jak widzicie, oglądacie wiadomości, no jest ta wojna na Ukrainie i w ogóle jest masakra. I ten inflacja z miesiąca na miesiąc coraz większa. To jest w ogóle masakra. Zboże, pszenica, ogólnie zboża na rynku też tanieją, a widzisz, a produkty żywnościowe idą do góry, nie? Więc jaka to jest sprawiedliwość? No powiedzcie mi, no kurde, płaci się dużo, a zarabia się mało, nie? A nawozy też drogie, jak cholera, nie? 300% poszły w porównaniu z 2 lata temu do góry, nie? Czy te wszystkie nawozy, polifoska i to wszystko. No kurde, kto by pomyślał, że takie drogie to będzie. Więc jest ogień, nie? Albo chleb, kurczę, blade. Jeszcze pamiętam tak z 2 lata temu to chleb kosztował 5 zł, a teraz już prawie niedługo 10 zł. Chlebek kilogram, o, kilogram chleba. No, to tak cena poszła do góry. Albo takie hamburgery, co są w Biedronce, szybkie danie. One kosztowały coś tam 6 zł, a teraz prawie 9 zł kosztują. Takie dwa hamburgery tam ze kurczakiem. To jest spoko opcja, polecam. To jest dobre. Jak komuś smakuje, to... Oczywiście jak ktoś lubi tam oczywiście mięso, nie? Chyba że jak jesteście weganie, to rozumiem to tego.
A słyszeliście o tym na przykład, że chcą wprowadzić 16 kilo do jednego człowieka na rok? No to jest śmieszne po prostu, nie? No kurczę. Oni chcą na wszystkich ograniczyć, na każdym kroku, nie? Nie dosyć, że samochody tylko będą elektryczne do końca, od początku 2035 roku. Zakaz będzie sprzedaży spalinowych silników, tych samochodów z silnikiem spalinowym, no w ogóle to masakra, nie? A chcą tak zrobić, żeby ograniczyć w ogóle, żeby ludzie w ogóle nie posiadali samochodów. Chcą tylko, żeby ludzie jeździli tymi autobusami i tramwajami po mieście. No, bez taki samochód to w ogóle <laughs> nie będzie opłacalne, żeby kupować go. No wypowiedzcie się w komentarzu, co o tym myślicie, o tym nowym ładzie, co ma przyjść niedługo, no czyli jakieś za 12 lat. Jak dla mnie to jest szok, nie? Żeby pomyśleć, kto by pomyślał, że za 10 lat czy za 12 już nie będzie jeździł spalinowym, tylko elektrycznym samochodem. No to jest po prostu szok. Ja tak myślę, że jeszcze tak dalej będzie, to my się będziemy cofać w rozwoju i zamiast tym traktorem, to będziemy koniem jeździć i wozem. I będziemy zbierać słomę tak za dawnych czasów za chwilę. Bo kogo będzie stać kupno takiego traktora na prąd na przykład. No może zaraz za 12 lat jeszcze będą chodzić te traktory, ale za 20-30 lat, kto to wie, czy gospodarstwo będzie się opłacać? Rolnictwo? To już nie upadnie? Tego nikt nie wie. Tu jeszcze jeden snopek został mi, tu z tyłu. No, tu jeszcze łąka do koszenia, może następnym, no następny nie, bo tu chciałem jeszcze obornik wozić na te pola, tutaj te dwa kawałki i potem może coś nagramy z koszenia łąki, nie? No w ogóle ostatniej mapy też dużo było tych koszenia łąk, a widzę, wam się to znudziło. Więc może spróbuję coś nagrać, coś innego. O, tutaj jeszcze ładnie poukładam. Ogólnie na tym kanale będę się starał jak najmniej tematów polityki prowadzić tutaj ogólnie, bo każdy jest podzielony, jedni są za no, prawo i lewo, nie? No ogólnie Polska jest podzielona na pół, chodzi o politykę, nie? Więc no, nie chcę się tu udzielać w sprawach polityki tutaj, bo ten kanał nie na tym polega, tylko na grze. Tu głównie będę grać farminga. O, snopek mi spadł. Ja się starał głównie farminga, może czasami Assetto Corsa albo Drift. Ogólnie no mało się ludziom to podoba, widzę, no bo tylko mała oglądalność jest. No zobaczymy.
Ogólnie no kanał mi się dopiero rozwija, dopiero jak widzicie sami. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Czy dalej będziemy się rozwijać, czy co? Czy pójdę w inną stronę? Jeszcze nie wiem. O, gdzieś tutaj, cyk. Ogólnie budżet, jaki posiadam tutaj na tej mapie, to jest aktualnie 50 tysięcy złotych. No i na razie tyle mam, a jeszcze pola, no jeszcze muszę pokazać wam, jakie pola mam, to może w następnym odcinku wam pokażę. Jak docelowo chciałbym mieć chociaż z 10 hektarów ziemi, to plus minus około, żeby się na tym jakoś rozwijać. A seria to jest z dziada pradziada, gdyż gospodarstwo przyjąłem po dziadku. I teraz się będę rozwijał, nie? Sprzęt też są po dziadku, znaczy się ten traktor i tamten. I tak to sytuacja tu wygląda. No, tu jeszcze trochę to poukładam. I tamto jeszcze raz pozbieram może później. Te ostatnie snopki poukładam tu do góry. O, tu jeszcze jest jeden jest. O, tutaj cyk. O, zrobię sobie taką miniaturkę. O, i jadymy sobie teraz na podwórze. O, są snopki, jeszcze nie zgubiłem, to dobrze. Ale to była masakra. Teraz to wszystko zbierać, aby się wysypało na drodze. Oj ludzie, powiem wam, że to znowu robota. No, to jest paszowóz, muszę nim odjechać. To ja odczepiłem tę przyczepę.
Dobra, tam węży nie trzeba podczepiać. Kawałek się przejedź. Bo hamulce są. O, teraz pójdzie. Ogólnie w wszystkich modach jest coś takiego, że jak nie podepniesz węży od przyczepy albo od jakiejś maszyny, co ma koła, to się ciągną koła. Tak by hamulce miał normalnie, nie? W ogóle nie idzie ruszyć. Znaczy się ruszyć idzie, ale ciężko idzie. No, widzicie, na przykład węże, zaraz hamulec się zaciąga. Ciekawe. Dobra, podepniemy to, tu zostawimy. Spróbowałem tu cofnąć. Czy nam się uda za pierwszym razem? No ja myślę. O, samolot leci. No, prawie idzie. Trochę tu, pójdziemy. Oj, trochę poszło za mocno tam. O, przejdzie. Kurczę, czemu nie chce iść? O, trochę bliżej tam trzeba się trzymać te ściany.
Kurde, nie ma siły. Czekaj, blokadę włączę. O, teraz może pójdzie. Tu jakiś próg jest i ciężko nie może przejść. O, widzicie? O. Dobra, tyle starczy. No i tu sobie będziemy układać te snopki. O, tak. Sobie wrzucać. No, więc na dzisiejszy odcinek to by było tyle z tego nagrania. Trzymajcie się, widzowie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się zdrów. Cześć.